Wszyscy marksiści, komuniści, neomarksiści zawsze mówią coś innego, a robią coś innego. Pod przykrywką tolerancji są nietolerancyjni, pod przykrywką demokracji są niedemokratyczni, a pod przykrywką praworządności są skrajnie niepraworządni, więc nie jest to wielkie zaskoczenie, aczkolwiek troszeczkę jest.
Nie, to nie tylko marksiści, pisowcy też tak robili.
Bo my to robiliśmy na podstawie przepisów prawa, oni robią to na rympał, całkowicie, jak typowi komuniści, marksiści.
Wie pan co? Nasi słuchacze...
Tyle. Pan prezes Narodowego Banku Polskiego działa na podstawie przepisów prawa.
Hello.
Wyrok Trybunału Konstytucyjnego, orzeczenia z zeszłego tygodnia pokazują.
Groźby karalne? Panie pośle, pan jest prawnikiem, prawda?
Tak, no jeżeli ktoś cały czas mówi, będziesz siedział, będziesz odpowiadał.
Panie pośle, ale nie mów...
Panie Tusk, niech pan tę sprawę skieruje do sądu, będziemy się tam bronić w sądzie, tylko niech pan nie przynosi, nie przyprowadza tych osiłków, tak jak do telewizji publicznej, czy pan próbuje do prokuratury krajowej, bo to jest działanie marksistowskie, typowo totalitarne.
Panie... Dobrze, panie pośle, pan skończył studia prawnicze, pan ma doktorat z prawa, a nawet habilitację.
Nawet habilitacji.
Tak, bardzo się cieszę.
Tak się udało.
I pan mówi, czy pan tu widzi groźbę karalną?
Tak. Tak. Jak panu powiem, będzie pan siedział, będzie pan odpowiadał, to ja muszę powiedzieć jeszcze za co.
A co to jest groźba karalna, przepraszam? Nie padły tu te słowa. Nie padły słowa.
Muszę, on będzie odpowiadał, tak?
Odpowiedzialność? Każdy będzie poniesie.
Będzie ponosił odpowiedzialność.
Pan też ponosi odpowiedzialność za swoje czyny.
Ale za co? Proszę wskazać za co i na jakiej podstawie. Jeśli pan wskaże za co, na jakiej podstawie pan Glapiński ma odpowiadać, to bardzo proszę, będę z panem dyskutował.
Muszę przyznać, że to jest jednak niebywałe, bo pan próbuje zagadać, próbuje pan...
Jeśli nie, to pan będzie dyskutował tak jak Tusk, a z Tuskiem nie ma dyskusji. Wtedy się dowiedzieliśmy o tym, że istnieje coś takiego jak Komisja Wenecka. Nigdy wcześniej nie zabierała głosu w sprawach wewnętrznych państw członkowskich, w sprawach wewnętrznych dotyczących wymiaru sprawiedliwości.
Na pani na miejscu bym się zainteresował, jak tam można się jak się można załapać na tę robotę, bo to może brzmieć dobrze.
To jest ciekawe właśnie. A jak tam się można załapać?
A właśnie nie wiem, ja...
Nie wiem, pan? Zobaczmy, może nam się przyda.
No właśnie, ale pana tam nie wybiorą, a mnie tym bardziej.
Czegoś Sąd Najwyższy stwierdził, że prokurator w stanie spoczynku to też prokurator. A dzisiaj ta sama strona mówi, że prokurator w stanie spoczynku to nie prokurator i kombinuje jak koń pod górkę, żeby ominąć przepisy ustawy, nie zastosować ich i wejść na siłę do prokuratury.
Panie pośle, ale ja...
To jest różnica między nami a nimi i nie udowodni mi pan, że jest inaczej.
Nie, ale pan znowu...